Witam wszystkich. Dzisiaj będzie odcinek o nowych kartach najnowszych tachografów. Na stronie Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych jest artykuł, w którym jest opisany sukces Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, która jako pierwsza w Europie otrzymała homologację do najnowszych kart. Jest to związane z wymaganiami Unii Europejskiej, która od 21 sierpnia 2023 roku wymaga, aby wszystkie nowo zarejestrowane pojazdy o masie powyżej 3,5 tony wykorzystywane w transporcie międzynarodowym, niekrajowym, będą musiały być wyposażone w tachografy inteligentne drugiej generacji wersji drugiej. Uzyskanie takiego certyfikatu jest możliwe dopiero po spełnieniu wszystkich wymagań rozporządzenia unijnego 799 oraz 1228. Rozporządzenie te mówi, jakie wymagania są stawiane do budowy tachografów, sprawdzania, procedury sprawdzania, instalacji, użytkowania, obsługi oraz naprawy tachografów inteligentnych oraz ich składowych elementów. Dopiero po spełnieniu tych wszystkich wymagań można otrzymać certyfikat lub homologację. Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych udało się to jako pierwszym w Europie. Najnowsze karty drugiej generacji, wersja 2, będzie zawierała dodatkowe pliki elementarne. Tak na przykład w punkcie, weźmy sobie takim 45327, które we wcześniejszym rozporządzeniu oznaczało dane dotyczące zapisu zdarzeń i usterek. W wymaganiu 287, jakie były stawiane wcześniejszym kartom, był taki, że musiały zapisywać 66 zdarzeń. Po zmianie przepisów nowe karty wymóg 287 wymaga, aby miały łączną pamięć do zapisu 123, 132 takich zdarzeń. To samo dotyczy pozostałych punktów. Praktycznie wszędzie została podwojona pamięć takiej karty. W punkcie na przykład 45329, który we wcześniejszym rozporządzeniu oznaczał dane dotyczące czynności, czyli za każdym razem między innymi jak się zmieniała czynność, stan prowadzenia, logowanie, jazda, wszystkie czynności Pamięć karty musiała przez 28 dni zapewnić bezpieczny zapis 93 takich zmian czynności w ciągu dnia. W nowych kartach zostało to zwiększone do 117 czynności. Oprócz dużo większej pojemności dojdzie kilka punktów, które będą zapisywane na karcie kierowcy. Między innymi będzie potwierdzony status uwierzytelnienia dla pozycji związanych z miejscami rozpoczęcia lub zakończenia. Dojdą specjalne piktogramy. Będzie rysunek taki piktogram takiej flagi. Po wprowadzeniu systemu Galileo, gdy już go w końcu uruchomią, będzie oznaczało potwierdzenie pozycji. To samo będzie dotyczyło 3-godzinnego skumulowanego czasu prowadzenia. Również będzie to potwierdzone flagą. Przekroczenie granicy również będzie rejestrowane na kartach drugiej generacji, najprawdopodobniej już w końcu automatycznie. Gdyż jak tutaj można odczytać, w przypadku wersji pierwszej, drugiej generacji tachografów jest brak dostępu. Wnioskuję z tego, że najnowsze tachografy będą to robiły automatycznie, że nie trzeba się już będzie zatrzymywać przy pierwszym parkingu. Dojdą dodatkowe obowiązki dla kierowców, m.in. zaznaczanie operacji załadunku i rozładunku. Przepisy wprowadzają nowe piktogramy. Tak będzie na przykład wyglądał piktogram operacji załadunku, rozładunku, równoczesnego załadunku, rozładunku, typ załadunku, czy to będą towary, czy to będą pasażerowie. Piktogram właśnie tej flagi, o której wcześniej wspominałem. Nie jest to żadna daleka przyszłość, ponieważ na stronie Komisji Europejskiej można znaleźć taką informację, że Continental jako pierwszy uzyskał certyfikat na nową wersję tachografu GVG2 z wersją oprogramowania 4.1, czyli tych już najnowszych tachografów z tymi nowymi piktogramami. Na pocieszenie, na sam koniec, jeśli chodzi o karty, nie będziecie musieli tych swoich kart wymieniać. Jeśli chodzi o interoperatywność między tachografami a kartami, można wyczytać taką informację, Z wyjątkiem treści wymogów MIG 04 i 05, karty do tachografów pierwszej generacji mogą być nadal używane w dowolnej wersji przyrządów rejestrujących drugiej generacji do upływu daty ich ważności. Właściciele takich kart mogą jednak wystąpić z wnioskiem o wymianę na karty do tachografu drugiej generacji, jak tylko te drugie karty staną się dostępne. Pytanie, jak długo to będzie obowiązywało, trudno powiedzieć, ponieważ warsztaty mogą raz na zawsze pozbawić tachografy tej funkcji, tak aby karty do tachografu pierwszej generacji nie mogły być już dłużej akceptowalne. Może to nastąpić dopiero po wszczęciu przez Komisję Europejską stosownej procedury, w ramach której może się ona zwrócić do warsztatów o podjęcie takich działań, na przykład w ramach każdego przeglądu klasowego tachografu. Czyli jeśli znowu się zmienią przepisy, mogą narzucić warsztatom w ustawieniach tachografu wyłączenie tej funkcji, aby stare karty nie były już obsługiwane przez te najnowsze tachografy. Na dziś to wszystko. Szerokości.